A tutaj delta rzeki Neretva. Taki płaski teren, co dla Chorwacji zupełnie jest dziwne. Zagłębie mandarynkowe i rolnicze. Będziemy tamtędy jechać. Tego nie było widać, jak jechaliśmy w drugą stronę. Było już ciemno jak w dupiu. A teraz za autobusem. Dzisiaj mam jakiegoś pecha. Najpierw ten tir, teraz autobus. No cóż. Właśnie u przemiłej pani kupiłem mandarynki, sok i winogrona. Takie tutaj są stragany, na których można to wszystko kupić od lokalnego producenta. A pani jako jedyna na mój widok wstała, to od razu u niej postanowiłem kupić. Prawie kupiłem 10 kg mandarynek, <laughs> ale się dogadaliśmy w końcu, że chodziło o 2 kilo, a nie o dwa worki po 5 kilo. <laughs> To kupiłem jeszcze sok i winogronka. Mam teraz zapas owoców chyba na 2 tygodnie. <laughs> Super. Tak mi się podobała ta rozmowa, szkoda, no jakoś nie miałem odwagi, żeby podejść i z kamerą, ale pani dała spróbować, mogłem spróbować winogrono. Rewelacja. Piękne to było. A pod wpływem kwaśnej mandarynki szybko zmieniłem kierunek i chyba jadę do tego miejsca, co Adrian mi wrzuciłeś w Pinezkach, ujścia Neretwy. Zobaczymy. A mnie przywiało mnie do ujścia Neretwy. Tutaj. Proszę, jaki widok.
No, sobie nawet ludzie pływają. Okej. Cieszę się, że tu wjechałem. Dzięki, Adrian. Teraz sobie pojadę tam w cień i wypiję sok, który kupiłem od przemiłej pani. Była tak miła. Starsza pani. A te mandarynki kwaśne chyba dała mi na drogę, żeby mi do Polski starczyło. To jest fajne. Syzyf. Super. No camping, panie. Co to się, panie Adrianie, porobiło? No camping. No, znalazłem jeszcze jakąś tablicę. Co my tutaj mamy? Rzeka Neretva. No też spoko. Jaki zapach. Jakie tu szyszki. Trzeba coś dla Emisia wybrać. Tu, Emiś, dla ciebie będzie szyszka. I dla Ryoko jeszcze. Taka dla... Nie, to jest brzydka. Szukamy szyszki dla Ryoko. Ta jest szyszka dla Ryoko. Emi, ta duża, Ryoko mała. Już muszę tylko jeszcze wysłać do Adika z pozdrawem. Gdzie jest Adik? Tutaj. To co to wysłać Adikowi? To wyślę i to wyślę. Send. Pozdrawiam. <laughs> I poszło. No, jesteśmy tutaj. To jest ujście Neretwy.
A ja muszę pojechać do kolejnej miejscóweczki już wybrzeżem, do Podgory. Chociaż będę mijać miejscowość, w której niestety <clears throat> nasi rodacy narobili pasztet. Mam nadzieję, że nie będą rzucać we mnie kamieniami. Szkoda, że nie można kempingować. Chociaż podejrzewam, że nikt by specjalnie pretensji nie miał. A to druga strona i strona, w której my byliśmy. Z osłonkiem. Co tu się odwaliło? Ale jeziorka. Z telefonu chyba bardziej będę pobliżał. Pobliż, pobliż.
Pobliż, pobliż. Pobliż, pobliż.
Tak telefonem. Fajnie. Zobaczcie to. Nasza Makarska Riviera. Ja nie mogę po prostu. Wow. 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 Biokowo. Wow. Jak ja mam tutaj przestać nagrywać? No, co chwilę jest jakiś kurde. Zwróćcie uwagę na te murale. Ja nie wiem, o co chodzi z tym Hajdukiem, że tu gdzie nie jadę, to jest przystanek Hajduk Split. Wszędzie Hajduk Split. Nie, nie kumam. U nas to już było od razu było pomalowane, 500 razy poskreślane. Jest to walka na spreje po naszych przystankach w Polsce, to jest jakiś dramat.
To jest po prostu coś niemożliwego. Patrzcie to. Kurka wodna. Yeah. Jaki czad. Obejmę. O kurde, belek. Ja jestem zachwycony. Piękny zachód słońca. A ja dotarłem do jednego z miejsc, które miałem zaznaczone na swojej mapie podróży. Jest to autocamp Sirena. Przed, nie Orebiczem, tylko przed Omisiem. Dostałem fajne miejsce. Było jeszcze lepsze, ale niestety z drzewami i nie mógłbym rozłożyć Starlinka. A tu jest spoko. Szyszki mi przynajmniej nie będą spadać na głowę. Mam takie góry. Fajny kemp. Bardzo dużo jednak ludzi. Mam tu bardzo sympatycznych ludzi. Tu już się przywitałem. Bardzo miły pan z Niemiec. Też tam nie chciałem chodzić, żeby się podłączyć kablem, to sam zapytał, czy nie chciałbym i bardzo mili państwo za mną, tak więc może być sympatycznie. No dobra, ja się rozkładam. Już tutaj lodówa, wszystko podłączone. Łączy, ładuję tutaj wszystko, muszę podładować się na maksa przed jutrzejszym dniem. 148 zł za dobę. Wyjazd, znaczy doba kończy się o godzinie 12. Tak więc o tyle lepiej. Natomiast no jest ja tam miałem o Jezu, 8 euro drożej niż na tym kempingu, na którym byłem wcześniej. Ale już nie chciałem, gdzie byłem na jednym miejscu, które miałem tam gdzieś wskazane, ale już tam nie chciałem zostawać, tam jakaś tam impreza się chyba szykowała. Dlatego postanowiłem, że przyjadę tutaj. Czy coś będę jeszcze nagrywać? To się jeszcze okaże. Na razie muszę tutaj ładnie sobie wszystko ogarnąć. Jedyne, czego mi brakuje, to nasz dywanik. I niestety nanoszę wszystko do środka. No dobrze.
Tutaj jaki jest. Przejdę się chyba jutro rano zobaczyć, jak to tam wygląda. A kamp został zauważony przeze mnie na filmie Kiki Świat. Dziękuję <laughs> za ten film, bo pokazał, że są takie fajne miejsca i faktycznie to jest fajne miejsce. Tylko dużo ludzi, ale jest ok. Jest prąd, jest toaleta, jest prysznic. Czego więcej trzeba. Ja muszę sobie coś najpierw pojeść, a potem lecę chyba pod prysznic.
I to właśnie na kempingu Sirena zakończyłem ten dzień. Chciałem troszeczkę odpocząć, porządnie się wykąpałem. Otworzyłem oczywiście kompa, żeby coś tam porobić, ale głównie chodziło tutaj o relaks. A ja dziękuję Wam za kolejne kilkanaście minut i zapraszam na kolejny film.